Czas gorzkich żali to czas rozważania Najświętszej Męki naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Nie ma piękniejszego rozważania męki Pana jak Eucharystia. Często przechodzimy poprzez Eucharystię spokojnie, nie myśląc o tym, czym ona jest. Bo przecież Eucharystia to również krzyż. Eucharystia to wspomnienie tych wydarzeń, które miały miejsce i w Wieczerniku, na Golgocie i w pustym grobie. Każda Eucharystia rozpoczyna się znakiem krzyża i tak się kończy. Bo ten znak krzyża jest istotny i ważny, żeby na początku Eucharystii zrozumieć, że ten krzyż otwiera nam drogę do nieba, otwiera nam drogę do Eucharystii w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wyznajemy Trójcę Przenajświętszą w tym znaku krzyża, bo ta Trójca Święta właśnie w Eucharystii ma swoje działanie. I kiedy zastanawiamy się, czym jest Eucharystia, robiąc znak krzyża, Eucharystia jest złożeniem Bogu Ojcu samego Jezusa Chrystusa, tego ofiarowanego na krzyżu. Symbolizuje to podniesienie, kiedy kapłan podnosi ciało i krew Chrystusa i śpiewa przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, wszelka cześć i chwała. Krzyż to początek, na który długo czekaliśmy, a zaplanował ten krzyż sam Bóg Ojciec. Bo nie sposób było inaczej połączyć się w przymierzu z ludźmi, którzy łamali przymierze. Bóg zawsze był wierny przymierzu. Człowiek nigdy.
Dlatego powziął Bóg Ojciec plan. Plan zbawienia nas przez krzyż. Żeby tylko ten, kto jest Jemu równy, a jednocześnie będzie miał ciało z Maryi Dziewicy, mógł zawisnąć na krzyżu i oddać życie za wszystkich ludzi. Przerażająca wizja, która już się dokonała. Przerażająca, ponieważ nie było innego sposobu, żeby pojednać Boga z ludźmi. Dlatego przyjął Jezus Chrystus ludzkie ciało. Prawdziwy Bóg, prawdziwy człowiek. Dzisiaj krzyż jest niepopularny. Niektórzy się wstydzą krzyża, nosząc na szyi różne dewocjonalia, które z krzyżem nic nie mają wspólnego i z religią. Amulety, rzeczy, które podobno im pomagają w życiu i chronią ich. A noszenie krzyża jest wyznaniem Chrystusa. Kiedy patrzymy na historię Kościoła, to początek, pierwsze wieki, to czas wyznawania Chrystusa przez męczeństwo. Dzisiaj niektórzy ludzie mają żal do Boga. Gdzie On był? Gdzie On był w Auschwitz? Gdzie On był, kiedy umierał mój tata, moja mama? Gdzie On był, kiedy był nieszczęśliwy wypadek? Wojna pierwsza i druga, prześladowania. On zawsze był. I dlatego pierwsze wieki chrześcijaństwa pokazują, że ten, który przyjmował chrzest, jednocześnie godził się na cierpienie, godził się na prześladowania i na śmierć. Kiedy odwiedzamy katakumby rzymskie, to właśnie w tych katakumbach mnóstwo ludzi, którzy oddali życie za Chrystusa. Święta Cecylia, pierwsi papieże, a więc mnóstwo ludzi świętych, męczenników Kościoła katolickiego. Nie wstydzili się krzyża.
Jak wielokrotnie ci, którzy prześladowali chrześcijaństwo, posługiwali się krzyżem, żeby wieszać na nich wyznawców Chrystusa. Ile takich krzyży postawiono w Chinach, Japonii, na Dalekim Wschodzie. Ilu ludzi umierało na krzyżu. Krzyż to również droga, którą Chrystus nam wskazuje w Ewangelii. Jeżeli chcesz mnie naśladować, weź swój krzyż i chodź za mną. Naśladuj mnie. Żyj tak, jak ja to pokazuję. A więc podejmując krzyż, nie mogę myśleć o tym, że będę miał luksus. Nie mogę myśleć o tym, że będę miał wspaniale w życiu codziennym. Bo muszę zrozumieć, że krzyż jest potrzebny człowiekowi. Wszyscy się go boimy, ale on jest wpisany w życie chrześcijan, w nasze życie, moje i twoje. Nie byłbyś tym człowiekiem dzisiaj, gdyby nie krzyż. Twój osobisty, twoje cierpienie, twój płacz, smutek, twoje choroby i problemy, które zwycięsko pokonałeś z Chrystusem u boku. I dzisiaj jesteś silniejszy, pokorniejszy, mądrzejszy, bardziej tym, który już rozumie, że miłując Boga, mam miłować bliźniego swego jak siebie samego. Nie ma Eucharystii bez krzyża. Nie ma Twojego życia bez krzyża. Dlatego na początku mszy świętej, kiedy ten krzyż czynimy, powinniśmy być pełni radości i szczęścia, że rozpoczynamy tym znakiem, który dał nam zwycięstwo.